Growe porażki dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Rok dwa tysiące czwarty był najlepszym w historii gamingu, czego nie trzeba tłumaczyć nikomu, kto choć jako tako interesuje się tym hobby. Halo dwa, Half-Life dwa, Doom trzy czy Metal Gear Solid trzy to zaledwie czubek góry lodowej, która zmiażdżyła tamten rok i karmi graczy po dziś dzień. Tymczasem rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zapisze się w historii jako najgorszy dla gamingu. Fail za failem, porażka za porażką. Z tym gracze w przyszłości będą kojarzyć ten rok.
O, dobra.
I tu nie chodzi o to, że rok ten był biedny w premiery dobrych gier. On obfitował w premiery gier gównianych.
O, tak, zgadzam się. Widać, widać po tym, co u mnie na kanale jest.
Przynosił twórcom ogromne straty, a nam co najwyżej nieco śmiechu, gdy oglądaliśmy shorty ukazujące niekompetencje niektórych z nich. Oto dziesięć gier tego roku, które okazały się taką porażką, że aż postanowiłem zrobić o tym materiał zamiast omawiać kolejną grę, którą lubię.
Lecimy!
Test Drive Ultimate z
A, to jest Test Drive y, Unlimited Solar Crown.
dwa tysiące szóstego jest
Podobno jest krab jak nad krapem.
grą świetną i po dziś dzień wywołuje nostalgię u całej rzeszy fanów. Jakiś czas temu francuski Nacon postanowił wykupić prawa do marki, odkopać jej zwłoki i za pomocą mrocznej magii wskrzesić. Bo od lat ciężko w branży o jakąkolwiek kreatywność. Stąd nieustannie widzimy głównie remastery, remake'i, rebooty, remastery rebootów, remake'i remasterów rebootów, sequele, remastery sequeli. A Sony od jakiegoś czasu potrafi zrobić remake remastera gry, która została wydana zaledwie dwie godziny temu, bo już jest to kolejna trzecioosobowa gra akcji. To efekt zobaczycie za chwilę. W każdym razie, efektem nieudolnej nekromancji jest gra, która ledwo działa na każdym sprzęcie, na jaki się ją zainstaluje. Nawet w cutscenkach cierpiąc na ostre przecinki. Co dwadzieścia pięć sekund traci połączenie z serwerem, a że brak jej trybu offline to kici w oko. Nie posiada w sobie krzty uroku oryginału.
O Boże.
A do tego wszystkiego gra oferuje mizerny wybór pojazdów i bardzo nierówną sztuczną inteligencję przeciwników komputerowych. Cała ta sytuacja jest tym bardziej dziwna, bo w końcu jest to produkt studia K T Racing, które w swym portfolio trzyma szereg naprawdę
Ale dziwnie te auta wyglądają, tak... Tak nijak.
udanych gier wyścigowych. Jedni powiedzą, że seria Test Drive zawsze była nierówna. Inni wspominać będą te lepsze tytuły. Ale na nikim Solar Crown nie zrobił dobrego wrażenia.
O, Skull and Bones.
Czwarty to rok, w którym doczekaliśmy się w końcu długo wyczekiwanego Skull and Bones. Grę, która miała być przeniesieniem i rozbudowaniem najlepszych aspektów Assassin's Creed Black Flag do trybu multiplayer i z grafiką godną najnowszej generacji oraz R T X-ów czterdzieści dziewięćdziesiąt. Mistrzowie gównianego marketingu z Ubisoft ogłosili nawet, iż będzie to pierwszy w historii tytuł poczwórne A, co jest tym zabawniejsze, że pod wieloma względami wygląda gorzej niż wydany na Xboxa trzysta sześćdziesiąt oraz PlayStation potrójnego Black Flag.
Poza tym mamy tu do czynienia z pozbawioną fabuły grą usługą, która robi się nudna i powtarzalna już po godzinie, co jest jednocześnie jej największą krytyką.
Tak, dokładnie.
Pływasz od lewa do prawa, od dołu do góry, w poszukiwaniu czegoś do roboty. A gdy w końcu to znajdziesz, wnet okazuje się, że Black Flag robi wszystko lepiej, a wożenie się galeonem było w nim zaledwie jedną z wielu możliwości. Znaczy to tyle, że Ubisoft, jak to Ubisoft, zrobił grę, która jest jednocześnie wielka i nie ma w niej co robić.
No jak to Ubisoft w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to oni dali radę. Skull and Bones, Star Wars Outlaws.
O!
O, właśnie, XDefiant, właśnie, zapomniałem o nim.
Znowu Ubisoft! Tym razem z darmową grą usługą, bo niech nam żyją gry usługi. sto lat, sto lat, sto lat, niech nam żyją nam. A wiecie, jakie gry usługi są najlepsze? Takie totalnie pozbawione jakiejkolwiek oryginalności.
Ona już chyba już nie żyje.
A XDefiant jest najmniej oryginalną grą pod słońcem. Po prostu nic go nie wyróżnia na tle innych, podobnych i przeważnie lepszych gier. Nic poza systemem matchmakingu, który nie bierze pod uwagę umiejętności gracza, a
Mnie zastanawia, po, po co oni zrobili taką grę, jak przecież mają yy, Rainbow Six Siege.
zgarnia ich jak rolnik widłami obornik, by natychmiast rozrzucić byle jak, byle gdzie. Gracze tak bardzo pokochali ten pomysł, że już w kilka miesięcy po premierze gry Ubisoft został zmuszony do wystosowania zapowiedzi, iż jeszcze w tym samym roku wyłączy serwery XDefiant i gra zostanie zabita. To jest naprawdę świetnym posunięciem w przypadku darmówki, która jest w stanie zarabiać na siebie jedynie sprzedając bezwartościowe badziewia. Wiele osób twierdzi, że w sumie gra się w to całkiem spoko, gunplay jest solidny, a mapy świetnie zaprojektowane. Ale nawet w takich
Kurde, wygląda mi to na grę z takiego dwa tysiące szóstego roku. Taki Warrock.
pozytywnych opiniach każdy zaznacza, iż gra absolutnie niczym nie wyróżnia się na tle silnej i od dawna popularnej konkurencji. Chciałbym powiedzieć, że lepiej się nie wyróżniać niż robić to w negatywny sposób, ale wspaniały rok dwa tysiące dwudziesty czwarty pokazał nam, że wcale tak nie jest. Unknown
Boż, widziałem to u, u Kiszaka. Yy, zagrał dwie godziny i oddał grę.
Nine Awakening to prawdopodobnie najbardziej memiczna gra, jaką kiedykolwiek widziałem. Pomijając to, że graficznie wygląda jak coś z początków poprzedniej generacji, jest mniej interaktywna niż gry z początku milenium, dosłownie żaden N P C, jakiego zobaczymy, nie porusza się, nie wchodzi w żadne interakcje, po prostu stoją i machają łapami. A w sumie Cała gra sprawia wrażenie, jakby miała dwadzieścia parę lat. Buźka naszej bohaterki jest tak sztywna, że pierwsza
Te, bo ci szczęka odpadnie.
inkarnacja Maxa Payne'a nie miałaby się przy niej czego wstydzić. System walki ma więcej glitchy niż mechanik. Wszyscy regularnie lądują pod teksturami, a nawet to, czy wrogowie w ogóle w jakikolwiek sposób na nas zareagują, nawet gdy uderzamy ich pięścią w przełyk, jest wątpliwe. Biorąc pod uwagę ilość błędów, bardziej i mniej poważnych, nudny i nieinteraktywny świat, jak i po prostu byle jakie wykonanie wszystkiego. Aż dziw bierze, iż nie jest to gra Ubisoftu. Z kolei główna bohaterka sprawia, że nieustannie mylę tę grę z zeszłorocznym hitem, jakim okazał się Forspoken.
I just move shit with my mind.
Perhaps our connection has somehow awoken some abilities.
I just moved shit with my mind.
I just keep hearing I, I, I.
I just move shit with my freaking mind! <laughs>
Zresztą nawet aktorka wcielająca się w główną postać tej gry nie wie, o czym ona jest, ani nawet nie jest w stanie powiedzieć czegokolwiek o swojej postaci, co w tej chwili jest najbardziej memicznym wywiadem na platformie YouTube.
I am excited. I'm excited for people to
Aha, bo to była to, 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 Jennifer, Yennefer z Vengerbergu.
to hopefully feel empowered by this character who is so so grounded, so uh, um, inspired by uh, like thing, things that are outside of herself, bigger than her.
Ech.
Um, and um, I don't think I've ever seen that that connection to um, a, a, a game as diverse as this, with, with that many voices and that and you know that kind of you know that exploration.
Sorry, ja, ja się nie dziwię. Tak zagrała Yennefer w Wiedźmin... Netflixowskim Wiedźminie, że... Ech. Szkoda gadać.
No bez jaj, wije się, wije i szuka oczami podpowiedzi, jak nieprzygotowany uczeń wzięty nagle do odpowiedzi. To jest fenomenalne. A całe to lanie wody po to, by na koniec i tak palnąć oklepane Oh, diversity so good, co jest jednym z wirusów niszczących gry od jakiegoś czasu. Po co pisać ciekawą fabułę, złożone postaci, dialogi, kreować fantastyczne światy, czy ogólnie robić cokolwiek, skoro można podsumować wszystko słowem diversity, czyli różnorodność.
Czekaj. A muszę zobaczyć. SteamDB. Czekaj, to było...
O, dobra. <laughs> dwieście osiemdziesiąt pięć osób w piku. Aktualnie jest dziewiętnaście osób w to gra. To nieźle. O, cztery osoby rano. Dramat.
Ubisoft? To znowu wy? Wy to chyba lubicie. Dobrze, Star Wars Outlaws sprzedał się jako tako. Nawet nieźle, jak na pierwszą lepszą grę pierwszego lepszego studia. Ale licencja na Gwiezdne Wojny kupuje się po to, by sprzedawać miliony egzemplarzy czegokolwiek, co chcemy sprzedać. Tym bardziej, jeśli jest to gra, bo mało ich ostatnio. W każdym razie, jak przystało na Ubisoft, mamy tu do czynienia z nudnym, otwartym światem zapełnionym całą masą zadań do wykonania. Nie byłoby to jeszcze takim problemem, gdyby nie sztuczna inteligencja na poziomie gier z PlayStation jeden albo i gorzej. YouTube oraz inne platformy zaraz po premierze Outlaws uginały się pod ciężarem shortów ukazujących, jak głupi i niegroźni są wrogowie w tej grze. Nie widząc gracza kucającego nawet metr przed nimi, ignorując ginących z każdej strony towarzyszy, a nawet nie będąc w stanie trafić nieruchomego gracza z paru metrów. Naturalnie, jak przystało na dzisiejsze branżowe klimaty, nasza heroina jest niemal tak paskudna z twarzy jak ja, bo trzeba przepychać narrację, iż większość kobiet wygląda jak faceci. To też nie ma się co dziwić, że wzorowana jest na Hanie Solo, ale całkowicie pozbawiona jego uroku, charyzmy, humoru i wszystkiego, co składa się na dobrze napisaną postać. Bo girl boss niszczyć i miażdżyć. A to jest wszystko, co liczy się w tym klimacie politycznym. Nie ma więc się co dziwić, że gry te trafiają tak naprawdę do nikogo.
Ty, oni nie potrafią strzelać nawet. Ciekawe.
I zanim ktoś napisze, że przecież Assassin's Creed Shadows nie ukazał się w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Tak! Wiem i to jest zabawne, to jest jeden z wielu faili jego twórców, którymi są... <laughs> LOL. Ubisoft. Kupię Ubisoft za dychę. Kto da mniej? Tak więc ów gra miała trafić w ręce graczy jeszcze w tym roku, ale Ubisoft, jak to poprawny
Jakby to puścili w, ty-, w tamtym roku, w dwa tysiące dwudziestym czwartym, to już by to był gwóźdź do trumny. Już by Ubisoftu już pewnie nie było do dzisiaj.
politycznie Ubisoft, zrobił wszystko, by tak się nie stało.
Coś czuję.
Wynajęli zakłamanego oszusta, który by wybić się na czymkolwiek, wymyślił, iż czarnoskóry niewolnik trafiwszy do Japonii został słynnym samurajem, któremu nadano imię Yasuke. Jest to totalna bzdura, co do której ustosunkowała się społeczność japońskich historyków, a nawet sam rząd tego kraju.
Był to jedynie niewolnik, traktowany jako ciekawostka, któremu ówczesny władca Japonii pozwolił nosić swój miecz. Uciekł od pierwszej walki, w jaką się wplątał, a po pojmaniu przez wroga został puszczony wolno, gdyż niegodnym wojownika było zadanie mu śmiertelnego ciosu. Ale oczywiście żyjemy w czasach poprawności politycznej, więc Yasuke był zaraz obok Afrosamuraja najwspanialszym samurajem wszechczasów. A ponadto zapewne uratował całą Japonię przed nią samą oraz ludźmi o jasnej karnacji.
Aha.
Ubisoft dał ciała tak bardzo, że japońskie miasta w ich grze poszczycić się mogą chińską architekturą, a wojownicy służą pod fikcyjnymi i skradzionymi od grup rekonstrukcyjnych sztandarami. To tak jakbym, tworząc grę o oblężeniu Malborka, wyposażył polskie rycerstwo w bandery Bractwa Stali, a plądrowane po drodze miasteczka byłyby przeniesione prosto z Bawarii, bo przecież, no hej, też Europa. Ale Ubisoft, no przecież nie mógł na tym poprzestać.
Jakby się ludzie w Polsce zesrali. Jakby dajmy na to zrobili, nie wiem, coś z, dajmy na to, z husarią i wrzucili jakiegoś ro- Rosjanina albo Niemca. Jezus Maria, co by było.
Promując swą grę w
Także ja się nie dziwię yy, Japońcom.
Japonii, posłużyli się stojącą na jednej nodze bramą Torii. Równie dobrze mogliby przywalić każdemu japońskiemu gościowi konwentu z liścia w twarz, gdyż istnieje tylko jedna taka brama i symbolizuje ona odrodzenie po zbombardowaniu atomówką. Ogólnie przez cały czas wykazywali się ekstremalną ignorancją, jednocześnie płacąc z dupy ekspertom za podtrzymywanie swej z dupy narracji. Niestety dla nich, nie mogą zignorować zniesmaczonych Japończyków, bo w dzisiejszych czasach można ignorować jedynie kraje,
Siema Alszaf, witam, witam.
których populacja składa się w większości z ludzi o jasnej karnacji, takie jak Polska czy Anglia. Szczerze mówiąc, przesunięcie premiery nawet mnie zaskoczyło i jestem ciekaw, co zmieni się w ostatecznym produkcie. Musicie, ale to
Dustborn?
naprawdę musicie zobaczyć let's playe Dustborna. Po prostu musicie. Ta gra jest niewiarygodna, a to pomijając fakt, iż jej twórcy kradli pełnymi
Wygląda jak Simsy trochę.
garściami zawartość z innych, nawet dużych i słynnych gier, jak chociażby architekturę pomieszczeń z G T A pięć. No i wiecie, co jeszcze jest dobre? Już za Dustborna zapłaciliście. Gra została bowiem stworzona częściowo z europejskich funduszy na rzecz równości, co już daje do zrozumienia, z czym będziemy mieli tu do czynienia.
A, to ta gra. To jest ta gra z Szwecji bodajże.
You're with, uh, the black kid? Dresses like a writer.
Dostali kasę, zrobili gówno i to ich to obchodzi.
Does he know anything?
You are racist.
Tak, Dustborn to turbo poprawna politycznie gra, w której pokierujemy pozbawionym talentu zespołem muzycznym walczącym z dyktaturą prawicowców, na czele których stoi pseudo-Trump.
Naszymi głównymi technikami walki będzie oskarżanie wrogów o rasizm, triggerowanie się o byle gówno, czy szukanie bezpiecznych przestrzeni. Co byłoby spoko, gdyby gra ta była parodią turbopoprawności politycznej. Zwłaszcza biorąc pod uwagę to, iż nasza tak jakby główna bohaterka sama jest mega toksyczną osobą, która nieustannie ubliża swemu robotycznemu słudze,
No to nic się nie zmienia, bo to tak samo jest z tymi osobami, które y, są te poprawnie, poprawne po, politycznie, nie?
gdyż jest nietolerancyjna wobec robotów. I nie, nie przyjdzie taki moment, w którym dostrzeże swą hipokryzję. Niestety, gra jest tak nudna, że nawet osoby, które próbowały ją przejść dla jaj, przeważnie odpadają i nie są w stanie dotrwać do końca.
Right? Trespassing!
We're justice. We can go anywhere we want.
Fucking fascist. Goddamn pigs.
That's unnecessarily hurtful.
Dustborn może się również poszczycić fantastyczną sprzedażą, głównie za sprawą
O matko, siedemdziesiąt sześć lu ludzi, to jest lepsze nawet niż... Yy, kurde, jak ta gra się nazywała? Ech, nie pamiętam. Ta, co ją, yy, co zdechła po czternastu dniach. Ktoś pamięta? Napiszcie w komentarzach, bo <laughs> nie pamiętam. O, Concord, właśnie.
rodziców ekipy, by nie było im przykro, że nikt nie gra w ich gówno grę. W chwili pisania tego materiału nikt to nie gra. Absolutnie nikt, a maksymalny zanotowany przez Steam Peak wynosił całe siedemdziesiąt sześć osób, z czego sześćdziesiąt dziewięć to zapewne streamerzy, którzy grali dla beki. Napiszcie mi, czy coś wam
Jezus, Suicide Squad.
to mówi. Brzydkie kobiece postaci, perfidne traktowanie męskich bohaterów, zmiana płci uwielbianych od dekad postaci na poprawne politycznie, kiepski gameplay, fabuła, grafika, wkurzające postaci grywalne, ubliżanie graczom i obarczanie ich winą za własne porażki. Tak, to poprawność polityczna w grach. Druga sprawa to sprzedawanie multiplayerowej gry
Jedyne, za co bym zagrał w tą grę, to jest minigun.
serwis z
Kocham takie, takie, takie bronie.
naciskiem na walkę jako następcę świetnie napisanych gier dla jednego gracza z dużym naciskiem na fabułę, zagadki oraz narrację. Suicide Squad jest nieprzyjemny w każdym calu. Jest to gra
Jeśli jest ktoś na YouTubie, kto to będzie oglądał, a znacie jakieś gry z L K M-ami albo z minigunami, to napiszcie w komentarzach. Bardzo bym był wdzięczny.
Bardzo brzydka, przepełniona oczojebliwymi efektami, fatalnie napisanymi dialogami, jak i zwyczajnie perfidna. Po prostu perfidna. Mamy tu sceny szczania na zwłoki ukochanych przez miliony bohaterów, egzekucji Batmana, jednego z najbardziej uwielbianych herosów w historii.
Ktoś chyba Batmana nie lubi.
Dialogi o tym, jakim jest gównem, a to wszystko w grze, która, powtarzam, została sprzedawana jako następca najlepszych gier o przygodach tej postaci. Jeśli chcecie wiedzieć więcej, zapraszam do materiału Drwala Rembajło, który nie szczędząc szczegółów opowiada o większości tegorocznych porażek. Suicide Squad jest po prostu odrażający. Zresztą tak samo jak... Jestem wielkim
Aha, Dragon Age Veilguard.
fanem BioWare. Ich stare gry
O, o to mi chodziło.
So I'm non-binary.
Who the f starts a conversation like that? I just sat down.
Mm, kocham to.
uwielbiam. Knights of the Old Republic, Jade Empire, Baldur's Gate, Dragon Age. Cholera, od zawsze jestem fanem Dragon Age dwa. Gdy był nowy, ogrywałem go raz za razem, nie bacząc na częściowo słuszny hejt, jaki się na niego wylewał. Twórcy tych gier zawsze potrafili poważnie podejść do trudnych tematów, a dialogi w ich er pe gach nie odstawały wiele od poziomu dobrej książki.
A person is born, Qunari or human or elven or dwarf. He doesn't choose that. The size of his hands, whether he is clever or foolish, the land he comes from, the color of his hair, these are beyond his control. We do not choose, we simply are.
Maker's panties, I was so proud.
I pod logiem tej firmy wydany został najnowszy Dragon Age o podtytule Veilguard. Gra, która z Dragon Age niewiele ma wspólnego. Kiepski i nastawiony na akcję system
No taka mobilka trochę.
walki zastąpił lubiany taktyczny. Jednak co najgorsze, miejsce dobrych dialogów, ciekawych postaci oraz trudnych tematów zajęła poprawność polityczna.
So I'm non-binary.
What does that mean?
It means I don't feel like a man or a woman.
That makes no sense.
Na każdym zakręcie gra męczy bułę, zwracając się nawet bezpośrednio do graczy i w przydługim dialogu pouczając ich, że jeśli kogoś urażą, to nie wystarczy powiedzieć przepraszam. O nie! To za mało, ty prymitywny troglodyto.
Pompki, pompki.
Masz błagać o przebaczenie. Twórcy tego gówna tak bardzo nienawidzą graczy, a zwłaszcza fanów serii Dragon Age, że postanowili zniszczyć znane, lubiane i ciepło wspominane miejsca z tego uniwersum. Teraz istnieje i liczy się tylko ich Dragon Age.
Nowy, lepszy, brzydszy. Nie licząc prymitywnego gameplayu, to właśnie dialogi, scenariusz, post...
Dramat.
Sposób, w jaki gra ta jest rozpisana, są największą potwarzą dla fanów serii. Każdy dialog, każda postać służy do opisywania, przy tym często traktując gracza jak dziecko, któremu trzeba wszystko tłumaczyć w najprostszy możliwy sposób. Nie na tym polegają dialogi w grze fabularnej. Nie do tego powinny sprowadzać się postaci. Ale czego spodziewać się po produkcie, którego głównym zadaniem było zwyczajne przepychanie jedynej słusznej narracji ostatnich czasów?
Te, dokładnie.
Chcecie usłyszeć żart? Concord. Nie no, bez jaj. Concord to największy żart
I jeszcze te w tle.
tego roku i nawet nie wyobrażam sobie, co mogłoby go kiedykolwiek przebić. Budżet tej gry
To co, to jako heavy?
sięgnął czterystu milionów dolarów. Dla porównania, Wiedźmin trzy zmieścił się w osiemdziesięciu milionach, Stellar Blade czterdziestu pięciu, a Elden Ring stu milionach. Jest to tym bardziej żałosne, tudzież zabawne, że Concord to hero shooter, czyli dość droga w porównaniu do wielkich gier dla jednego
Ej, niby czterysta... Niby czterysta milionów, ale wygląda na jakiś... Jakiś mały budżet.
gracza sieciowa strzelanka. No bez jaj! Co tu tyle kosztowało? Myślę, że nie bez winy jest tu samo Sony, które w swej arogancji uważa, iż wszystko, czego się dotkną, zmieni się z miejsca w sztabki złota. No, nie tym razem. Concord miał być spóźnioną o długie lata konkurencją dla Overwatch, Paladins oraz innych tego typu gier. Tyle, że te już mają swoich wiernych fanów. Są darmowe i, co ważniejsze, mogą się pochwalić miłym dla oka stylem artystycznym. No dobra, i co jest nie bez znaczenia,
A to ani nie wygląda, ani nie jest darmowe. I
ludzie uwielbiają porno z postaciami z tych gier. O czym zresztą byli świadomi ich twórcy, temu też zadbali o to, by każdy był miły dla oka,
podobno w Mar- Marvel Rivals yy, już jest.
albo chociaż po prostu oryginalny.
Oh yeah.
Jednak w dzisiejszym klimacie politycznym piękne kobiety oraz przystojni mężczyźni to zło najgorsze jest. Temu też twórcy Concorda postawili na różnorodny zbiór postaci takich jak Czarnoskóry Grubas jeden, Czarnoskóry Grubas dwa, Śmietnik na tworzywa sztuczne i metale, Whoopi Goldberg, której skóra ma naturalnie ciemny odcień, kolejną czarnoskórą postać i jeszcze jedną, kosmicznego grzyba i Crash z Quake'a trzy. Jest to doprawdy bardzo różnorodna i przede wszystkim oryginalna grupa osób bohaterskich. Niestety, sama rozgrywka okazała się ekstremalnie nieoryginalna, nudna i powolna w porównaniu do wszystkiego na rynku. A jako iż Sony kazało sobie płacić za przywilej, Concord został wyłączony już po trzech tygodniach.
Zdech.
I nawet osoby, które zakupiły wersje fizyczne gry,
Po czternastu dniach zdech.
otrzymały zwrot pieniędzy, niezależnie od tego, czy otworzyły pudełko. Szczerze mówiąc, więcej, w sumie to najwięcej frajdy Concord sprawił artystom amatorom, którzy zasypali internet swoimi znacznie bardziej kompetentnymi wersjami Herosów. Niestety dla wszystkich, Sony po takiej porażce już do końca świata będzie robić trzecioosobowe gry akcji z naciskiem na narrację.
Fajne.
W tej chwili ogłosili już nawet najnowszą. O
Eee.
nie. Nie wiem, kiedy opublikuję ten materiał, ale zakładam, iż będzie to co najmniej tydzień po opublikowaniu tego trailera. Co znaczy, iż jest on stary, więc Sony przygotowuje już remaster Intergalactic. A jeśli oglądacie ten materiał gdzieś w dwa tysiące dwudziestym piątym, znaczy to, iż trailer ten jest już bardzo stary, więc nie oglądajcie go, a nawet nie kupujcie tej gry, bo niedługo zostanie ona po prostu remake. A jeśli macie PlayStation sześć lub nowsze, znaczy to, iż film ten jest bardzo stary. Wciąż wstrzymajcie się więc z zakupem Intergalactic, bowiem gra ta jest już na tyle stara, że zasługuje na Deluxe Remake Director's Cut wraz ze zintegrowanym D L C zawierającym włosy głównej postaci.